Witam finansowo zorientowane chomiki. Czy chcecie odkryć sekret bogactwa i szczęśliwego życia? Brzmi jak bajka, prawda? Chociaż może niekoniecznie, bo w dzisiejszym filmiku mowa o rzeczach, które przyczyniają się do dobrobytu i to przedstawione przez kogoś, kto sam już osiągnął sukces. Dowiedzmy się zatem, jaki jest rzekomo sekret szczęścia. Co bym zrobił, gdybym dzisiaj był bez grosza?
If I was broke, I had nothing, what would I do?
Tak jest, jakby wyglądał twój proces krok po kroku.
Yeah. What's the step-by-step process? There are four things that we need to do and do very well in order to manifest a miracle.
Potrzebne są cztery rzeczy, które trzeba wykonać bardzo dobrze, aby stał się cud.
Mm, in order to manifest the miracle of abundance, wealth, love, whatever human desire.
Jaki cud? Cud obfitości, bogactwa, miłości, czego tylko człowiek może poszukiwać. Te cztery podstawy to praca duchowa, praca fizyczna, pewność siebie oraz modlitwa.
What are the four quadrants? Spiritual work, which I'll define, physical work, certainty, and prayer.
Czasami ciężko pracujesz, a mimo to nie widzisz żadnego cudu.
Often, the reason why people are working so hard but not seeing the miracle is they might only be focused on one of those four quadrants and investing all their energy in that one, but ignoring the other three, or maybe just three out of the four.
A to dlatego, że skupiasz się tylko na jednej z tych czterech podstaw. Całą swoją energię poświęcasz tylko jednej albo dwóm rzeczom, a pozostałe ignorujesz. Dopiero gdy opanujesz wszystkie cztery, to otworzą się przed tobą bramy możliwości.
It's when you hit all four that the gates open.
Hmm, brzmi trochę jak przykazania, tyle że cztery zamiast dziesięciu. Jak na mój gust brzmi to nieco zbyt ogólnikowo, niemniej w jego słowach jest trochę prawdy. Zarabianie pieniędzy jest jak najbardziej ważne, ale to nie jedyny cel, do którego warto dążyć. Nie ignorujcie spraw ducha, bo niematerialne rzeczy często przynoszą więcej satysfakcji niż jakiekolwiek bogactwa. Postarajcie się znaleźć równowagę, a szczęście przyjdzie samo. Dzięki za oglądanie. Nie przegapcie nowych odcinków, aby zdobyć jeszcze więcej oświecenia. Pamiętajcie, chomiki to siła. Jeden za wszystkich i wszyscy za jednego. Do zobaczenia! Cześć amatorzy finansów! Gdy ktoś ma pomysł na biznes, zwykle przedstawia go najpierw rodzinie i przyjaciołom, a później inwestorom. A jeśli wszyscy mówią, że pomysł jest zły, czy należy słuchać krytyki? Znalazłem dla was filmik opowiadający właśnie o tym. Obejrzyjmy i spróbujmy wspólnie wyciągnąć wnioski. Ile razy telefon padł ci w najgorszym momencie, na przykład na lotnisku?
How many times have you been at an airport and had your phone tragically die in your arms? We don't want to walk around with chargers in our pockets or give our phones to bartenders to charge our phones in a public space.
Nikt nie chce łazić wszędzie z ładowarkami albo oddawać swój telefon do naładowania nieznajomym. Amber to w pełni darmowa stacja ładowania telefonów komórkowych.
Amber is a mobile phone charging station that is completely free to use.
Produkcja jednego urządzenia kosztuje obecnie tysiąc dolarów.
Right now we can make a unit for a thousand dollars.
Hmm. To się źle skończy.
This is going to end so badly.
Fatalny projekt.
That is such a bad business.
Po co komu coś takiego?
What do you... Why does anybody really need this?
Zero zainteresowania. Szkoda trochę, bo przypuszczam, że włożyliście w to dużo pracy, potu i łez.
And I think that you put in a lot of blood, sweat, and tears. Wait, wait, no sweat and tears, just blood in the water.
Ja tam, żadnego potu i łez, tylko krew w wodzie.
Blood.
To zdecydowanie nie dla mnie.
This is definitely not for me.
Rezygnuję. Mam ochotę was zatrudnić tylko po to, żeby zaraz potem was zwolnić.
There's only one answer to this. I have to hire you both so I can fire them. This is so horrible.
Jak mogliście sądzić, że taki interes ma szansę zadziałać?
How do you think this has any chance of surviving and working?
Totalna beznadzieja. To definitywnie jeden z najgorszych pomysłów, jakie kiedykolwiek widziałem.
I hate this so much, it's incredible. It's one of the worst ideas I've ever seen.
Rezygnuję. Cóż, krótka prezentacja, krótka i żałosna.
I think that was the shortest pitch. It's the worst pitch.
Okropne.
Horrible. I thought you put your glass there and fill it up.
Myślałem, że to do napełniania szklanek.
Hej, zostawił swój telefon. Wow, to było okrutne i bolesne, ale nie powinno zaskakiwać, bo inwestorzy nie słyną raczej z uprzejmości. Choć niechętnie to przyznaję, muszę się z nimi zgodzić. Ten pomysł na biznes wydaje się dość wątpliwy. Skoro ładowanie telefonów byłoby darmowe, skąd mieliby czerpać zyski? Może przez reklamy? Brzmi niepewnie. Pamiętajcie, że oprócz wiary w swój pomysł trzeba również myśleć logicznie i stanowczo. Pomoże wam to zaoszczędzić czas i pieniądze. Dzięki za oglądanie. Pamiętajcie, chomiki to siła. Jeden za wszystkich i wszyscy za jednego. Do zobaczenia w następnym odcinku.